I do zobaczenia następnym razem.
Siema.
<laughs> Nie. Jest, jest, idzie ładnie. Ale jest. Nie, nie, nie. Założę z powrotem woblera i od razu pierwsze branie. O, gdzie on tam? Ale jest. O. Witam serdecznie, 23 kwiecień i mamy godzinę 12, czekam na Marcina, dzisiaj z Marcinem jadę i będziemy gonić za pstrągiem. Miejmy nadzieję, że coś się uda nam złapać. Zazwyczaj jeździmy z samego rana, a dzisiaj wyjątkowo dochodzi godzina 12, jak powiedziałem, i będziemy do wieczora uganiać się za pstrągiem. Będziemy w kontakcie.
Witamy już na wodzie. <laughs> Się śmieję, bo taki mały się trafił. Taką dziwną wargę ma. Taki maluch się trafił. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Ważne, że pierwszy jest pstrążek. I lecimy dalej. Nie, no i pochwal się ty, teraz ty.
Rozmiar większy.
No większy.
Większy, większy. 35, 6.
Ładny pstrągalek. No już jest ładny. Dałeś im 5 minut i faktycznie w 5 minut bardzo, bardzo ładny.
Dobry na obiad, nie?
No, dwa brania w tej 5 minut dostał i się trafił.
Pa, 5 minut dostał, nie?
To drugie branie w ciągu 5 minut może zacznę za chwileczkę żerować. Marcin znowu w akcji. Duży, mały. Podbierak? Podbierak. Ponad 40 będzie miał? No to ładnie. O, ładny już. Piękny. To już ładny, to może zrobimy zdjęcie. Szykuję aparat, co? O. Piękny. Coś mi się wydaje, że to będzie dobre popołudnie, Marcin.
Nie?
Dobrze się zaczęło.
Trzecia ryba.
Trzecia ryba na pokładzie, elegancko. Dzisiaj trollingujemy i pstrągi z trollingu będą.
Tak jest.
Płyniemy dalej, co?
Tak jest.
Idziemy, zobaczymy do Marcina, jakie skarby tam ma.
Nie za wiele.
Nie za wiele. No trochę jest. Jeszcze masz tu drugie, a nie, drugie pudełko jest na szczupaka.
Ja no mam jeszcze jedno.
Trochę tego się nazbiera, nie? Przez te lata wszystko, nie?
Tak. Mam jeszcze jedno na pstrąga, ale w domu.
Pstrążek. Podbierak, podbierak, podbierak. No, bardzo ładny. Czekaj, zrobimy zdjęcie też. Już ładna też rybka.
47?
Nie, chyba nie.
Nie? Pokaż mi.
Weź wyżej, tylko kamerę. O. Ekstra. Ładny.
Pokaż mi.
Trzeba go tak, jak go to 47. Trafił, 47. I do wody. Poszedł. Tada! Szczęśliwiec.
A, nie.
Co?
Ale na małego woblera chyba wziął, nie?
Nie, nie, jeszcze nie zmieniłem.
Na małego.
A, na małego, no.
Też podbiera. Dobrze się zaciął. Pokaż, jak się cieszysz.
Bardzo.
<laughs> Ja taka z 80 chyba, nie?
Tak, już miał tyle?
To z 70 parę na pewno.
<laughs> Proszę. Musimy capnąć, bo tak no nie.
Ekstra.
No i pięknie. No, 70 parę do 80. Ale ryba zawsze jest.
Dobra, wypuszczamy.
No to goodbye appetite.
Taki łobuz. Pomachaj na dobranoc.
Bye bye.
Uciekaj.
Jedziemy na pstrąg. Trzymaj, Michał.
Już sekundka. No tak. Cały czas szukamy pstrągów, ale szczupaczek się trafił. Ważniejsze, że nie zniszczył zestawu, nie urwał wobka. Wyjęty dobrze.
Nie, a ten fluorokarbon dobry, nie?
Nie, fluorokarbon dobry jest jeszcze. Jeszcze go sprawdzę, a wszystko dobrze.
Patrz na puszczykiem.
No, sprawdzę.
5 pstrągów.
5 pstrągów i szczupaczek. Nieźle. No i kończymy na dzisiaj, już na brzegu. Będziemy składać ponton i czas uciekać do domu. Jak Marcin?
Ile było dzisiaj?
5.
5, 1.
5 pstrągów, jeden szczupak. <laughs> Tak sobie. No ale takie dni też są potrzebne. Nie zawsze musi być pełno ryb. Ważne, że miło spędzone popołudnie i coś jednak się udało złapać. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem.
Nara.
<laughs> Pakujemy się i uciekamy.